Dobry Boże, pamiętasz, jak siedziałam pod starą brzozą i czekałam na list od pierwszej miłości? Serce biło mi tak mocno, że aż dłonie drżały, a wiatr tańczył z liśćmi nad moją głową. Każdy szelest wydawał się być krokami listonosza, a nadzieja pachniała papierem i atramentem. Drżałam ze wzruszenia, czytając te proste słowa. Tęsknię i ściskałam kopertę jak największy skarb. Panie, to były piękne, czyste uczucia, niewinne spojrzenia i obietnice szeptane w sekrecie. Dziękuję Ci za ten czas czystej radości, za to, że mogłam wierzyć w miłość, która unosi się jak zapach młodej trawy po deszczu. Proszę, strzeż serc, które dziś czekają na słowo od ukochanej osoby. Wierzę, że prawdziwa miłość, choćby cicha i nieśmiała, zawsze znajdzie drogę do domu.